Jak narzucić swoją wolę z stanowczością, nie wydając się arogancką i zachowując elegancję, istnieje powód, dla którego siedemdziesiąt trzy procent kobiet w środowiskach korporacyjnych zgłasza wahanie przed zajęciem stanowiska na spotkaniach, zgodnie z badaniami Uniwersytetu Stanford. Ale czego ci nie mówią, to następująca rzecz. Kobiety, które zajmują stanowisko łącząc asertywność z cechami relacyjnymi takimi jak empatia, są awansowane czterdzieści procent częściej niż te, które skupiają się tylko na byciu miłymi. Pytanie nie brzmi, czy powinnaś mówić to, co myślisz. Pytanie brzmi, jak to robić, nie wydając się, jakbyś ćwiczyła do sceny kłótni w programie reality show. I zanim będziemy kontynuować, jeśli chcesz nauczyć się eleganckiej etykiety i dobrych manier w lekki i przyjemny sposób, zapisz się na kanał, włącz dzwonek powiadomień i zostaw lajka. Twoje wyrafinowane ja z przyszłości będzie ci wdzięczne. Opanuj sztukę stanowczego przekierowania. To moja ulubiona technika, ponieważ jest uprzejma i absolutnie zabójcza, gdy jest prawidłowo wykonana. Ktoś próbuje mówić ponad tobą na spotkaniu. Zamiast podnosić ton lub czuć się zdezorientowaną, po prostu robisz pauzę, patrzysz w oczy i mówisz z uśmiechem: zajmę się tym punktem za chwilę. Pozwól mi najpierw zakończyć ten tok rozumowania. Następnie kontynuujesz dokładnie tam, gdzie skończyłaś. Albo ktoś robi pasywno-agresywny komentarz zamaskowany jako troska. Po prostu martwię się, że możesz brać na siebie zbyt wiele z tym awansem. Czy jesteś pewna, że dasz radę? Twoja elegancka odpowiedź? Doceniam twoją troskę. Sporo o tym myślałam i jestem pewna swojej decyzji. Teraz, o tym raporcie kwartalnym, który wspomniałaś. Uznałaś osobę. Nie weszłaś w negatywność. Przekierowałaś z powrotem do tego, co ważne. To jest to, co przewodnik po etykiecie Debret nazywa zachowaniem opanowania podczas utrzymywania swojej pozycji. Nie jesteś agresywna. Jesteś niezachwiana. Istnieje ogromna różnica. Moc spokojnego i jasnego nie. Kobiety są socjalizowane od urodzenia, aby mówić tak, aby się dostosowywać, aby być pomocnymi, aby nie sprawiać problemów. A potem zastanawiamy się, dlaczego jesteśmy wyczerpane, pełne urazy i traktowane jako coś oczywistego. Badania pokazują, że jednym z najważniejszych aspektów asertywnej komunikacji jest umiejętność mówienia nie i ustalania granic. Ale oto, czego nikt cię nie uczy. Jak mówić nie z elegancją. Większość kobiet albo ustępuje natychmiast, albo idzie w drugą skrajność i brzmi defensywnie lub pełno przeprosin. Przepraszam, po prostu nie mogę. Chciałabym móc, ale... Stop. Po prostu stop. Nie musisz przepraszać za posiadanie granic. Eleganckie nie brzmi tak. To nie będzie pasować do mojego harmonogramu. Albo nie mogę tego teraz na siebie wziąć. Albo mój osobisty faworyt. Doceniam, że o mnie pomyślałaś, ale będę musiała odmówić. Kropka. Bez konieczności wyjaśnienia. Bez dołączonych przeprosin. Tylko jasna i spokojna granica ogłoszona jako fakt. A jeśli nalegają? Powtarzasz się. To się nazywa technika zadartej płyty. Utrzymujesz stanowczą i jasną wiadomość i powtarzasz ją, jeśli to konieczne.
Jak wspomniałam, to nie będzie pasować do mojego harmonogramu. Nie jesteś niegrzeczna, jesteś konsekwentna. A konsekwencja jest jedną z najbardziej eleganckich form mocy. Oddziel zachowanie od osoby. Tutaj większość ludzi spektakularnie zawodzi. Idą prosto do gardła. Jesteś taka niezorganizowana. Nigdy nie słuchasz. Praca z tobą jest niemożliwa. Gratulacje, właśnie wysadziłaś całą relację w powietrze. Oto co działa. Skupiasz się na konkretnym działaniu, a nie na charakterze osoby. Pozwól, że podam przykład. Twoja koleżanka ciągle cię przerywa na spotkaniach. Agresywne podejście brzmi jak jesteś bardzo niegrzeczna. Zawsze mówisz ponad wszystkimi. Eleganckie podejście brzmi tak. Zauważyłam, że kiedy prezentowałam wczoraj liczby z trzeciego kwartału, zostałam przerwana trzy razy, zanim udało mi się zakończyć mój tok rozumowania. Doceniłabym, gdybyśmy mogli pozwolić każdej osobie dokończyć swoje myśli przed odpowiedzią. To pomogłoby nam wszystkim komunikować się bardziej efektywnie. Widzisz różnicę? Ogłosiłaś fakt. Złożyłaś jasną prośbę. Oprawiłaś to jako korzystne dla wszystkich. Żaden charakter nie został zamordowany. Żadnego dramatu. Tylko jasność owinięta w jedwab. Użyj tego, co badacze nazywają strukturą twierdzeń w pierwszej osobie. Zgodnie z ekspertami od komunikacji, używanie deklaracji w pierwszej osobie pomaga ci mówić w sposób jasny i bezpośredni, nie wzbudzając postawy defensywnej ani nie obwiniając innych. To nie chodzi o bycie delikatną. To chodzi o bycie strategiczną. Kiedy mówisz, sprawiasz, że czuję się niedoceniana, gdy przypisujesz sobie zasługi za moją pracę, natychmiast stawiasz drugą osobę w defensywie. Ale kiedy mówisz, martwię się, gdy projekty, nad którymi pracowałam, są prezentowane bez uznania wkładu zespołu. Od teraz doceniłabym, gdybym była włączona do tych prezentacji. Ogłaszasz swoje doświadczenie i składasz jasną prośbę bez atakowania kogokolwiek. Elegancka kobieta wie, że rozpoczęcie zdania od ty w trudnej rozmowie jest jak rozpalanie ognia benzyną. Działa, ale wszystko się spala. Rozpoczęcie od ja utrzymuje rozmowę skupioną na twoim doświadczeniu i twoich potrzebach, z którymi nikt nie może się spierać. Mogą się nie zgadzać, że ich zachowanie jest problemem, ale nie mogą ci powiedzieć, że nie czujesz tego, co czujesz. Strategiczna wrażliwość. Ta zaskakuje ludzi, ponieważ wydaje się sprzeczna z intuicją. Ale czasami najpotężniejszą rzeczą, jaką możesz zrobić, jest przyznanie, że potrzebujesz pomocy lub że nie masz wszystkich odpowiedzi. Pozwól mi wyjaśnić, dlaczego to działa. Kiedy pracujesz z trudnym członkiem zespołu i napięcia są wysokie, zamiast udawać, że wszystko jest w porządku lub ruszać do ataku, możesz powiedzieć: czuję, że nasza komunikacja była ostatnio napięta. Cenię naszą profesjonalną relację i chciałabym znaleźć sposób, aby pracować razem bardziej efektywnie. Co działa dla ciebie? Co nie działa?
To podejście robi trzy rzeczy jednocześnie. Uznaje problem bez obwiniania, pokazuje, że zależy ci na relacji i zaprasza do współpracy zamiast konfrontacji. Zgodnie z badaniami nad dynamiką w środowisku pracy, asertywność można zdefiniować jako umiejętność szczerze, odpowiednio, z szacunkiem i bezpośrednio dzielenia się tym, co myślisz, czujesz i potrzebujesz, pozostając jednocześnie wrażliwą na uczucia drugiej osoby. Kluczowym wyrażeniem tam jest pozostając jednocześnie wrażliwą na uczucia drugiej osoby. To nie jest słabość. To jest wyrafinowanie. Mówiąc o elegancji i wyrafinowaniu, chcę się podzielić czymś, co może całkowicie zmienić sposób, w jaki jesteś postrzegana. W tym momencie kurs „Wyglądaj na bogatą, nie wydając dużo” jest dostępny z promocyjną ceną startową, ponieważ lekcje są udostępniane stopniowo. Jak tylko kurs będzie kompletny, cena wzrośnie do pełnej ceny bez zniżki. Ten kurs uczy dokładnych kodów wizualnych, behawioralnych i społecznych, których bogate kobiety używają naturalnie. Pokazuje, jak być traktowaną z większym szacunkiem, jak przyciągać uwagę, gdy wchodzisz do pomieszczenia i jak projektować wyrafinowanie bez wydawania fortuny na luksusowe marki. To są niewidzialne zasady, które oddzielają kobiety, które wyglądają drogo, od kobiet, które wydają się starać zbyt mocno. Transformacja następuje szybko, gdy wiesz, co robić. Link jest w opisie. To nie chodzi o udawanie, że jesteś kimś, kim nie jesteś. To chodzi o stanie się najbardziej wypolerowaną i wyrafinowaną wersją siebie. I teraz możesz uzyskać dostęp, zanim cena wzrośnie. Wybieraj swoje bitwy z chirurgiczną precyzją. Nie każda obraza wymaga odpowiedzi. Nie każda różnica zdań musi stać się krucjatą. Prawdziwie elegancka kobieta wie, że czasami najpotężniejszą odpowiedzią jest brak odpowiedzi. Jeśli ktoś robi złośliwy komentarz mimochodem, możesz po prostu się uśmiechnąć i iść dalej. Ale jeśli ktoś wielokrotnie podważa twoją pracę, przypisuje sobie zasługi za twoje pomysły lub przekracza granicę, którą jasno wyznaczyłaś, to wymaga bezpośredniej, spokojnej i stanowczej odpowiedzi. Kluczem jest proporcjonalność. Nie przynoś broni jądrowej na wojnę z pistoletami na wodę, ale także nie przynoś pistoletu na wodę na wojnę jądrową. Oto prawdziwy przykład. Koleżanka pewnego razu zapomniała mi przypisać zasługi w prezentacji. To było wyraźnie niedopatrzenie. Odciągnęłam ją na bok prywatnie i powiedziałam: Cześć, szybka sprawa. W dzisiejszej prezentacji pokazałaś badanie rynku, które zebrałam, ale nie wspomniałaś mojego nazwiska. Wiem, że to prawdopodobnie był wypadek, ale chcę się upewnić, że to się nie powtórzy. Czy możemy się zgodzić, że jakakolwiek praca, do której się przyczynię, będzie rozpoznawana od teraz? Przeprosiła natychmiast. Problem rozwiązany. Bez dramatu. Bez pasywno-agresywnych e-maili. Tylko bezpośrednia, prywatna i pełna szacunku rozmowa.
Ale kiedy inna koleżanka wielokrotnie przypisywała sobie zasługi za moje pomysły przez kilka miesięcy, dokumentowałam każde wystąpienie i zaniosłam to do naszej kierowniczki z dowodami. Zauważyłam wzorzec, w którym projekty, które zainicjowałam, są prezentowane tak, jakby powstały gdzie indziej. Oto trzy konkretne przykłady z datami i e-mailami. To wpływa na mój rozwój zawodowy i to musi zostać załatwione. To jest asertywność. Jasna. Oparta na faktach. Bez emocji. Skuteczna. Komunikacja niewerbalna to połowa bitwy. Możesz powiedzieć wszystkie właściwe słowa, ale jeśli twój język ciała jest defensywny, agresywny lub uległy, twoja wiadomość zostaje całkowicie utracona. Instytut Emily Post podkreśla, że skuteczna komunikacja werbalna wymaga nie tylko mówienia jasno i uprzejmie, ale także uważnego słuchania i odpowiadania z rozwagą. Kiedy ustalasz granice lub robisz trudny punkt, twoja postawa powinna być otwarta, ale pewna siebie. Ramiona do tyłu, ale zrelaksowane. Kontakt wzrokowy stanowczy, ale nie agresywny. Ręce widoczne i spokojne. Głos równomierny i wyważony. Bez skrzyżowanych ramion. Bez wskazywania palcem. Bez agresywnego pochylania się do przodu. Pewnego razu obserwowałam starszą kierowniczkę udzielającą krytyki, która była naprawdę surowa, ale zrobiła to, będąc opartą w fotelu, z delikatnie złożonymi rękami, miękkim i stanowczym głosem, z okazjonalnymi pauzami, aby druga osoba mogła przetworzyć. To było miażdżące i eleganckie jednocześnie. Wiadomość była jasna. To jest poważne, ale nie jestem emocjonalnie poruszona przez to. To jest moc. Właściwy czas to wszystko. Wiesz, co oddziela elegancką kobietę od agresywnej? Wiedza, kiedy mówić i kiedy czekać. Jeśli jesteś zła, sfrustrowana lub emocjonalna, to nie jest moment na trudną rozmowę. Zaczekaj, aż będziesz spokojna. Zaczekaj, aż będziesz mogła myśleć jasno. Zaczekaj, aż będziesz mogła dostarczyć swoją wiadomość bez drżącego głosu lub groźby łez. Nauczyłam się tego w trudny sposób. Na początku mojej kariery odpowiedziałam na pogardliwy e-mail natychmiast, gdy byłam zdenerwowana. Powiedziałam rzeczy, które były technicznie prawdziwe, ale dostarczone w sposób, który uszkodził relacje. Chciałabym była poczekać dwanaście godzin, ponieważ następnego ranka mogłabym zrobić dokładnie te same punkty, ale z opanowaniem i strategią. Wiadomość byłaby znacznie lepiej odebrana. Daj sobie pozwolenie na powiedzenie: potrzebuję czasu, aby o tym pomyśleć. Czy możemy porozmawiać jutro rano? To nie jest ucieczka. To jest mądrość. To także jest niesamowicie eleganckie, ponieważ pokazuje, że jesteś przemyślana, wyważona i masz kontrolę nad sobą. Precyzja w języku ma znaczenie. Eleganckie kobiety nie używają nadmiernie słów wypełniających. Nie przepraszają, gdy nie zrobiły nic złego. Nie osłabiają swoich deklaracji przez myślę, że może być możliwe, kto wie.
Zamiast mówić przepraszam, ale trochę czuję, że może powinnyśmy być może rozważyć spojrzenie na to inaczej, mówisz sugeruję, abyśmy podeszli do tego z innego kąta. Słyszysz, o ile to jest potężniejsze? Bez przeprosin, bez niepewności. Tylko jasna sugestia dostarczona z pewnością siebie. To nie oznacza, że powinnaś brzmieć robotycznie lub zimno. Oznacza to, że powinnaś brzmieć jak ktoś, kto wie, o czym mówi i nie potrzebuje pozwolenia na posiadanie opinii. Kontynuacja to miejsce, gdzie szacunek jest zdobywany. Możesz ustalić wszystkie granice świata, robić wszystkie asertywne deklaracje, jakie chcesz, ale jeśli nie kontynuujesz z konsekwencjami, gdy granice są naruszane, nic z tego nie ma znaczenia. Jeśli powiedziałaś, że nie będziesz odpowiadać na e-maile po dziewiętnastej i potem odpowiadasz na e-maile o dwudziestej pierwszej, właśnie nauczyłaś wszystkich, że twoje granice są negocjowalne. Jeśli powiedziałaś, że potrzebujesz zasług za swoją pracę, a ktoś ponownie przypisuje sobie zasługi i nic nie robisz, właśnie pokazałaś, że mogą to robić bezkarnie. Dlatego jasność wokół granic ma tak duże znaczenie. Musisz wiedzieć z wyprzedzeniem, co zrobię, jeśli ta granica zostanie przekroczona? Czy zajmę się tym prywatnie? Czy zaangażuję kierownika? Czy usunę się z projektu? Potrzebujesz planu, ponieważ w tym momencie, gdy emocje są wysokie, musisz już znać swój następny krok. I oto elegancka część. Konsekwencje nie muszą być dramatyczne ani agresywne. Czasami konsekwencją jest po prostu to, że nie oferujesz się już do projektów z tą osobą. Czasami jest to, że przestajesz dzielić się pomysłami na spotkaniach, gdzie mogą być skradzione. Czasami jest to spokojna rozmowa z działem zasobów ludzkich. Czasami jest to cicha zmiana w poszukiwaniu innej pracy. Chodzi o to, podejmujesz działanie. Cicho, strategicznie, ale zdecydowanie. Badania z Uniwersytetu Centralnego Waszyngtonu potwierdzają, że kobiety napotykają unikalne podwójne standardy podczas asertywności, często będąc etykietowanymi jako trudne, podczas gdy mężczyźni w identycznych sytuacjach są postrzegani jako silni liderzy. Ale to nie oznacza, że powinnaś milczeć. Oznacza to, że musisz nauczyć się kodów, które oddzielają asertywność od arogancji. Oto, co większość ludzi źle rozumie w asertywnej komunikacji. Myślą, że chodzi o bycie głośniejszym, bardziej stanowczym lub bardziej agresywnym. Ale zgodnie z Instytutem Emily Post, prawdziwa asertywność to pokazywanie szacunku poprzez unikanie przerywania, utrzymywanie odpowiedniej głośności i tonu oraz stosowanie uprzejmego języka, jednocześnie czyniąc swój punkt krystalicznie jasnym. Pomyśl o tym tak. Arogancja krzyczy, asertywność mówi, elegancja szepcze i nadal dowodzi całym pomieszczeniem. To, co naprawdę robisz, kiedy komunikujesz się asertywnie, to coś znacznie głębszego niż tylko zajmowanie stanowiska. Trenujesz ludzi, jak cię traktować. Ustalasz swoją wartość. Pokazujesz światu, że szanujesz siebie wystarczająco, aby wymagać szacunku od innych. I to, bardziej niż jakakolwiek luksusowa torebka lub drogie klejnoty, jest tym, co czyni kobietę naprawdę elegancką. Ponieważ elegancja nie dotyczy perfekcji. Nie dotyczy nigdy nie mieć konfliktu.
To dotyczy radzenia sobie z konfliktem z gracją. To dotyczy znajomości swojej wartości i komunikowania jej bez konieczności udowadniania. To dotyczy bycia tak pewną tego, kim jesteś, że nie musisz być agresywna, aby być wysłuchaną. Kobiety, które osiągają sukces, to nie te, które nigdy nie napotykają oporu. To te, które wiedzą, jak radzić sobie z oporem bez tracenia opanowania, godności lub mocy. To te, które mogą dostarczać trudne wiadomości owinięte w uprzejmość, ale pełne stali. To te, które wiedzą, że bycie życzliwą i bycie stanowczą nie są przeciwieństwami. Są komplementarne. Więc pozwól mi przejrzeć to, czego nauczyłyśmy się dzisiaj. Opanuj stanowcze przekierowanie, gdy jesteś przerywana. Ćwicz eleganckie nie bez przeprosin. Skup się na konkretnych zachowaniach, a nie na atakach charakteru. Używaj twierdzeń w pierwszej osobie, aby przejąć własność swojego doświadczenia. Używaj strategicznej wrażliwości, gdy jest to właściwe. Zwracaj uwagę na swoją komunikację niewerbalną. Wybieraj swoje bitwy mądrze. Dobieraj czas swoich rozmów dla maksymalnej skuteczności. Używaj precyzyjnego języka bez osłabień. I zawsze, zawsze kontynuuj swoje granice. Jeśli Ci się to podobało i chcesz więcej lekcji etykiety dostarczanych z urokiem i odrobiną postawy, zapisz się na kanał Lukratywna Elegancja i zostaw lajka. Skomentuj poniżej. Stanowczo z gracją. To jest Twoje przypomnienie, że możesz być zarówno silna, jak i wyrafinowana. To nie są rzeczy wzajemnie się wykluczające. To jest to, co czyni Cię nie do zatrzymania. I jeśli podobało Ci się uczenie się o eleganckiej komunikacji i chcesz wesprzeć kanał, proszę rozważ zostanie członkiem naszej społeczności od zaledwie sześć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy miesięcznie. Po prostu kliknij przycisk Zostań członkiem. Twoje wsparcie pomaga mi kontynuować tworzenie treści, które podnoszą i edukują kobiety, które odmawiają wyboru między byciem potężnymi a byciem uprzejmymi. Pamiętaj, świat potrzebuje więcej kobiet, które wiedzą, jak mówić, co myślą, bez przeprosin, ale z absolutną elegancją. Bądź jedną z nich. Całusy od Karol.